Witajcie kochane skorpiony, witajcie na Waszym horoskopie na listopad dwa tysiące piątego roku, to zresztą was, Wasz miesiąc, więc wszystkiego najlepszego z okazji Waszych urodzin, jeśli macie słońce w Skorpionie, bo może jesteście tutaj z powodu ascendentu czy księżyca. Także zobaczmy. Najpierw rzucam kością, żeby zobaczyć, jaki dom Waszego horoskopu będzie szczególnie zaznaczony. I jest to dom szósty, a więc ten związany z Waszą pracą albo codziennymi obowiązkami, bo dom szósty to są właśnie te czynności, które wykonujemy codziennie, to są również kwestie naszego zdrowia, więc może to Wasze zdrowie będzie dla Was intensywne, może macie jakieś badania, które sobie chcecie zrobić, albo jesteście do tego zachęcani. E, może, no właśnie, może ten listopad będzie taki, no bo on, nie ukrywajmy, że jest dosyć mroczny, już nie ma tyle słońca, nie do końca chce nam się wychodzić, więc zdaje się, że każdy dzień jest podobny do tego poprzedniego i Wy możecie mieć takie wrażenie, czyli takie obowiązki, nie? Codziennie coś tam robimy. Szczęśliwe rozwiązanie, szczęśliwy koniec. W ogóle bardzo mi się podoba ta karta, bo zobaczcie, jakie ona ma fantastyczne kolory. Także co tutaj dużo będę mówić. Coś w Waszym życiu się kończy i jest to szczęśliwe zakończenie. Kojarzy mi się mocno ta energia z światem w tarocie i mówi o zakończeniu tego swego rodzaju projektu. Może on być w pracy, no bo tutaj ten, ten obszar pracy był faktycznie zaznaczony przez kość astrologiczną, ale może również być znakiem tego, że na przykład doprowadziliśmy w naszym życiu prywatnym jakiś projekt do szczęśliwego końca. Także fajnie, że mamy ten kolor żółty, który w mroku listopada jednak będzie coś w tym, w tym codziennych obowiązkach. Wygląda na to, że będzie coś, z czego będziecie mogły się jednak mogli się cieszyć w jakimś stopniu. Więc fajnie. Mamy energię transformacji. Słuchajcie, te talia, ta talia jest dosyć mroczna, bo jest ona związana z Samhain, więc tutaj nie, nie kierowałabym się kolorami, bo one wszystkie są takie. Natomiast ta karta jest bardzo związana ze skorpionią energią, bo jest to energia transformacji i mówi o tym, że, że zmierzamy właśnie, że coś zmieniamy w naszym życiu i wydaje mi się, że to jest zmiana wewnętrzna. Może ten szczęśliwe zakończenie i to, że udało nam się coś domknąć, powoduje w, w nas taką chęć do tego, żeby coś w sobie zmienić. Dostajemy takiego pędu do tego, żeby, żeby gdzieś coś, może, może to być coś w naszym sposobie bycia, czy w sposobie myślenia, czy mamy ochotę do tego, żeby na przykład zmienić pracę, żeby zmienić karierę. W każdym razie wygląda na to, że coś wewnętrznego, coś w środku nas, nas pcha do tego, żeby coś zmienić w naszym życiu. Mamy, i widzicie, mamy pierwszy dom, czyli ten pierwszy dom jest związany, więc mamy obok szóstego mamy pierwszy i jest on związany z naszym fizycznym ciałem, z naszym, z tym, jak siebie widzimy, naszą filozofią, tym, kim chcemy być. No może to trochę dziesiąty bardziej, ale te domy się czasami w swoim znaczeniu, że tak powiem, prze, przenikają. Ale y, mówi o, również o naszych y, o, o opiniach, o naszym wyglądzie, więc jeśli mówimy tutaj faktycznie przy tej transformacji, chciałam powiedzieć, że może to szczęśliwe zakończenie powoduje, że chcemy na przykład zmienić swój własny imidż, że tak powiem, czyli kupić sobie nowe ubranie, y, zaprezentować się zupełnie inaczej. Coś tutaj, bo tutaj jest ten, to, to tornado i ta, ta zmiana ma być taka dosyć intensywna w nas. Może faktycznie chcemy wprowadzić zmiany w codziennych zwyczajach zdrowotnych, tak aby zmienić swój własny obraz, czyli namawiani jesteśmy do tego, żeby faktycznie iść na siłownię, żeby, nie wiem, zmienić dietę, żeby coś tutaj poprawić w tym kontekście codziennych zwyczajów, co pomoże nam w jakimś stopniu zmienić naszą, naszą prezencję w stosunku do innych osób. Dobrze, to tak ogólnie. Szóstka buław. Czekajcie, czekajcie, ja się tutaj skupię na moment. Chciałam ich chwilkę potasować, zanim, zanim będziemy wybierać. Dobrze, słuchajcie, jeśli chodzi o sprawy waszego, waszych relacji, będziemy się patrzeć po dwie karty tarota, na relacje, na waszą pracę i na wasze plany, marzenia czy projekty. Czyli te dziedziny odpowiadające wod, wod, wodzie, odpowiadające ziemi i odpowiadające buławom, czyli ogniu. Dobra. Okay, to tak celem wprowadzenia już się tutaj, co dla skorpionów. Dla skorpionów w waszych relacjach. No, no. W waszej karierze pięknie. Czwórka była fantastycznie, w ogóle jeszcze, znaczy jeszcze muszę dołożyć, nie, nie, nie muszę, jakbym nie chciała, ale taki był plan, więc robię tak samo. Ale fajnie to wygląda. Wcześniej mi wyskakiwała szóstka buław, a tutaj mamy siódemkę buław, czyli jedna mówi o wygranej, a druga mówi o obronie swojej pozycji w kontekście wygranej. Niemniej są to karty no, bliskie sobie, bo związane z lwem. Dobrze, w ogóle dużo jest u Was energii ognia, yy, widzę.
Dobrze. Skorpiony. Relacja, obok siódemki buław. I chciała wcześniej szóstka buław wyskoczyć i zobaczcie, co wyskoczyło. No widać, tak miało być. Król buław, czwórka kielichów i sąd ostateczny. No, no, no. Kochani, bardzo dużo ognia jest. W zasadzie te pierwsze karty to wszystkie były ogniem, w związku z czym dom pierwszy też jest związany z żywiołem ognia, bo to ten pierwszy, który inicjuje, który zaczyna. Jeśli chodzi o Wasze relacje, no jesteście pokazane jako osoby, które wszyscy widzą dookoła. Wszyscy Was widzą i widzą Was jako osoby zwycięskie. Może dlatego wśród niektórych może pojawić się zazdrość i opozycja, bo tym mówi siódemkę buław, że jak już zdobędziemy naszą pozycję, to trzeba ją będzie obronić. E, czyli może być, że w Waszych relacjach może nie do końca Wasze sukcesy odpowiadają ludziom, którzy są dookoła Was. No cóż, mogę powiedzieć, że wtedy należy się zastanowić nad, nad tym, żeby przetransformować te relacje i powiedzieć, bo jeśli ktoś jest dookoła nas i w jakimś stopniu nas zazdrości, no to nie jest to nic fajnego. Natomiast może również mówić o tym, że, że będziemy mieli na przykład dużo, poznajemy kogoś, jesteśmy w jakiejś takiej fajnej relacji z tą osobą. Szóstka buław to są często takie relacje, które no, są raczej, bo, bo fajnie nam jest ze sobą, tak? No i tutaj na przykład pojawiają się krytyki ze strony naszych znajomych, że co to jest, dlaczego tak robisz, dlaczego tak działasz i ty musisz bronić, a ja chcę. To jest coś, czego chcę w moim życiu, to jest to, co ja chcę osiągnąć, to jest to, z czego ja jestem zadowolony w kontekście moich relacji, więc zostaw mnie w spokoju. <laughs> Generalnie rzecz taka się pokazuje relacja. Takie się pokazują sytuacje, czyli pokazuje się konieczność być może w jakimś stopniu obrony relacji, która istnieje w naszym życiu, bo tutaj mamy ten szczęśliwy koniec, tak? Czyli może faktycznie weszliśmy z kimś w jakiś układ, jest to układ dosyć no, buławowy, więc może on nie jest taki tradycyjny i ludzie mówią, no ale zaraz, zaraz, przecież to co, co, o, co, o co chodzi? To wcale nie jest takie szczęśliwe zakończenie, to jeszcze trzeba tutaj zaplanować to, tamto, siamto, a ty chcesz się cieszyć z tego, co osiągnąłeś i, i trochę może nie do końca ci odpowiadać taka sytuacja i musisz po prostu bronić swojej pozycji w kontekście relacji międzyludzkich. Również w kontekście relacji międzyludzkich w pracy może oznaczać tyle, że Twoja pozycja, zresztą no, tak jak tutaj jest pokazane, jest bardzo mocna, jest bardzo silna i ludzie, którzy są w Twoim zespole, może nie do końca, może nie do końca im się to podobać. Ktoś może być bardziej ambitny i chcieć myśleć, że może zrobić rzeczy lepiej, inaczej i Ty będziesz musiał bronić swojej pozycji. Natomiast pokazujesz się no, w tej szóstce buław, więc zwycięska pozycja, absolutnie, tak jakby, tak jak ten motyl Unosisz się ponad te, tą, tą zagmatwaną sytuację, ponad innych w kontekście tego, kim jesteś w swoim życiu zawodowym, więc fantastycznie. No właśnie, w życiu zawodowym macie bardzo fajną energię, bo król buław to jest osoba, która może motywować innych, która jest taka, taka, która ma pasję, taka, która wie, co ma robić, która chce to robić, która jest pełna energii, która realizuje i która przewodzi przez pokazanie przykładu również innym, jak działać, jak robić, jak. Także bardzo fajna energia. Może macie również taką osobę w waszym otoczeniu, bo to może to pokazywać was, albo może pokazywać kogoś, kto jest. Ale właśnie, i mamy jednocześnie kartę czwórkę kielichów. Jest to karta, która mówi o tym, że jakiejś okazji nie widzimy, że jest jakaś możliwość w naszym otoczeniu, którą jesteśmy zalecani, znaczy może być dobrą okazją do podjęcia, a my możemy jej nie widzieć. Więc tutaj zalecani jesteście może, wiecie, przy tej energii, która jest obok, co prawda ona jest w kontekście relacji, ale użyję jej tutaj, jest przy tym szczęśliwym zakończeniu i przy tym poczuciu się zwycięsko, jesteście zachęcani do tego, żeby jednak nie spoczywać na laurach. Czyli żeby jednak właśnie zawalczyć o więcej, zauważyć jakąś nową okazję, która może się pojawić w waszym życiu i którą możecie zgubić przez to, że będziecie skupieni na zakończeniu, a nie na tym, co może wejść nowego w naszym życiu. Żeby, że, że możecie wejść w tą taką, wiecie, z dnia na dzień, że robicie te czynności, wykonujecie każdego razu tak samo, tak jak w tym szóstce, um, szóstce w domu szóstkim, szóstym, <laughs> przepraszam, a jesteście zachęcani do tego, żeby może jednak wyjść z tej strefy komfortu. No dobrze, kolejną kartą mamy czwórkę buław, jeśli chodzi o wasze plany, czy pasję, czy również zabawy właśnie. Fantastyczna karta, która mówi o tym, że może jednak pomimo tego, że te dni listopadowe są takie z dnia na dzień ciągnące się i, i codziennie i nie do końca jest, chcemy wyjść z domu, czy chcemy siedzieć na tej kanapie przy kocyku, a tutaj jesteśmy łapani do tego, żeby jednak wyjść i się zabawić, żeby cieszyć się z tych naszych osiągnięć, żeby cieszyć się z tych nowych relacji i wyjść z tego. Więc takie mam wrażenie przy tych kartach, że będziemy mówić o przełamaniu rutyny bardziej niż o tym, że ta rutyna będzie dla Was istotna w kontekście tej kości astrologicznej. Tak, no jesteście dosłownie wołani do tego, żeby się przebudzić, tak, bo to jest znaczenie sądu ostatecznego, to jest dosłownie wybudzenie się z zimowego snu, a my dopiero wchodzimy w zimę, nie? <laughs> Natomiast jesteście, jest jakaś wielka okazja w Waszym życiu faktycznie, która się pojawia. Jest to okazja również związana z transformacją, bo sąd ostateczny jest kartą, która z taką transformacją się wiąże, tak? Z Plutonem, który zresztą rządzi Waszym znakiem. Więc faktycznie jesteście nawoływani do tego, żeby coś zmienić i to może być taki troszeczkę ostatni dzwonek, to może być coś takiego, czego dawno, co już dawno chcieliście wprowadzić, a w końcu dochodzi to już do momentu takiego, że tak, że już musimy, że teraz to już jest koniecznie, bo Duże arkana pokazują takie dosyć duże, istotne zmiany w naszym życiu. Natomiast są to zmiany niezwykle pozytywne, prowadzące do tego, czyli jeśli wprowadzamy jakiś sport na przykład, to wprowadzamy go, bo lubimy, bo chcemy spędzać na przykład z kimś czas, a może właśnie, właśnie wprowadzając te nowe zwyczaje poznajemy kogoś nowego, niekoniecznie do związku musi to być osoba, ale może być to grupa przyjaciół, z którymi będziemy spędzać fantastycznie czas. No dobrze, kochane skorpiony, wydaje mi się, że bardzo fajny miesiąc przed Wami, dosyć intensywny, bo dużo ognia, skupiony na transformacji, bo mamy aż dwie karty związane ze zmianą w jakimś stopniu Waszego stylu życia, czy podejściu do spraw w inny sposób, ale bardzo mi się ten pierwszy dom podoba, bo oznacza, że Wy w tym wszystkim czujecie się, że to jest ja. Cokolwiek nie podejmujecie, to kierujcie się tym. Ja jestem, ja chcę, ja, <laughs> ja chcę być w ten sposób widziany, czy to chcę osiągnąć. Dobrze? Miłego miesiąca. Pa, pa!